Nadpotliwość pach jest częstym problemem, z którym zgłaszają się pacjenci do kliniki Beaumed. W celu leczenia tego problemu stosujemy między innymi urządzenie MiraDry. System MiraDry polega na kontrolowanym przegrzaniu gruczołów potowych, które pod wpływem temperatury ulegają trwałemu uszkodzeniu. Zabieg jest nieinwazyjny i bezpieczny, dlatego że głowicę przykładamy bezpośrednio do skóry, nie naruszając jej ciągłości. Efekty tego zabiegu są znakomite. Nie można ich porównać do żadnej innej technologii dostępnej na rynku. Już po jednym zabiegu trwale redukujemy potliwość aż o dziewięćdziesiąt procent. Zabieg wykonywany jest w znieczuleniu, dlatego jest bezbolesny oraz nie wymaga okresu rekonwalescencji. Możemy spodziewać się jedynie niewielkiego obrzęku oraz tkliwości okolicy pachy, które ustępują po kilku dniach. Na zabiegi laserowego leczenia nadpotliwości pach zapraszamy do klinik Beaumed we Wrocławiu oraz w Lublinie.